Cześć, siemano, dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Dzięki facebookowemu profilowi Przyjaciele Brodnicy, który zgromadzi przyjaciół Brodnicy, <laughs> będziemy mogli mieć okazję niedługo na fantastyczne wydarzenie, spotkanie, na które zostałem zaproszony i w którego organizacji trochę też biorę udział właśnie z ramienia przyjaciół Brodnicy. I jak sama nazwa wskazuje, spotykamy się w Brodnicy. Wspomagam się tu moją karteczką. Wszystko to będzie szóstego sierpnia o godzinie dwunastej. Zaczynamy w hotelu Stork na sali bankietowej. I odbędzie się tam krótki panel, na którym będę opowiadać co nieco o sprzęcie i co nieco o obróbce. Czyli po prostu właściwie odcinki Zapytaj Fotografa na żywo w tym momencie się pojawią. Oprócz tego pojawi się rozwiązanie trzech konkursów, które to konkursy ogłaszam właśnie teraz. Linki do nich możecie znaleźć na dole w opisie filmu oraz na facebookowym wydarzeniu Foto Brodnica dwa tysiące siedemnaście. Będą trzy konkursy: Brodnica ulicznie, Brodnica magicznie i Brodnica architektonicznie. Te konkursy będą gromadzić wasze zdjęcia wykonane w Brodnicy, dlatego polecam wam się tam wybrać wcześniej i zrobić zdjęcia, lub jeżeli jesteście brodniczanami, no to macie ułatwione zadanie. Szczegóły będą opisane na wydarzeniach dotyczących tych konkursów, a w trakcie tego spotkania w hotelu e, będziemy rozdawać nagrody. Nagród będzie co niemiara, bo aż sześćdziesiąt nagród, będą smartwatche, będą też zwykłe zegarki, będzie też jeden tablet. Jeszcze jedno coś będzie, chwilę, moment, muszę sobie przypomnieć. A, już nie muszę spoglądać na kartkę, wiem, będzie tam e, taka opaska sportowa jeszcze do wygrania, czyli w sumie razem sześćdziesiąt nagród do wygrania w konkursie. E, I to wszystko na spotkaniu w hotelu, e, a później wieczorem w Brodnicy będziemy jeszcze przeprowadzać taki jeden fotograficzny eksperyment, ale na razie nie wolno mi powiedzieć, jak on będzie wyglądał, więc e, o tym dowiecie się również będąc na tym naszym panelu w hotelu. Najmilszy mi konkurs to będzie Brodnica ulicznie. Też pragnę podkreślić, że będę jednym z trzech członków jury e, owych konkursów. E, na konkursie Brodnica ulicznie będzie można wysyłać zdjęcia uliczne oraz wszelkie zdjęcia reportażowe. Jeśli chodzi o mnie, będę doceniać zdjęcia, które opowiadają historię, zdjęcia, które mają opis. Zdjęcia będzie można dodawać do konkursów poprzez wrzucanie je na facebookowe wydarzenia dotyczące konkursów. Więc warto wybrać się do Brodnicy już teraz, zrobić kilka zdjęć, nadesłać je na konkurs, a szóstego widzimy się w hotelu. Szybko wyciągam kartkę, żeby nic nie pomieszać. <laughs> szóstego sierpnia o dwunastej widzimy się w hotelu Stork na sali bankietowej. No i chyba to tyle, co mam do Was do powiedzenia. Eee, niebawem jeszcze zrobię jeden odcinek dotyczący tego konkursu, w którym poopowiadam o nim e, trochę więcej, a póki co życzę Wam, żebyście robili coraz lepsze zdjęcia. Cześć!
Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie.